3, 2, 1, jesteśmy. Przed nami druga runda tegorocznej rywalizacji w Formule 1. Tym razem przenosimy się z Australii do Bahrajnu. Grand Prix, które w kalendarzu F1 od sezonu 2004 pierwsze zwycięstwo na tym torze odniósł Michael Schumacher. Co ciekawe, w sezonie, w którym zwyciężał aż 13 razy. Rekord, który został wyrównany, ale nigdy nie został poprawiony. Wyrównany, co ciekawe, przez Sebastiana Vettela. Co nas czeka w Bahrajnie? Co czeka kibiców w Polsce? Bo na pewno najbardziej tutaj zainteresowani są formą Williamsa, która jednak okazała się w Australii nie najlepszą. Duże problemy z autem i George Russell i Robert Kubica mieli podczas ścigania na torze ulicznym w Melbourne. No i teraz pytanie. Mówią obaj, że z autem są fundamentalne problemy. Jakie to są problemy? Czy rzeczywiście problemem jest aero, balans tego auta, czy też nadwaga, jak się okazuje, a ponoć też trapiąca FW42. Co czeka Williamsa w najbliższych rundach? Wydaje się jednak, że czekają nas i ekipę naprawdę ciężkie czasy, ciężkie chwile i musimy się uzbroić w cierpliwość, by poczekać na lepsze rezultaty, chociaż no, dużym znakiem zapytania jest, kiedy pojawią się lepsze rezultaty ekipy Williamsa, bo przy tak ogromnych problemach, przy tym, że nie ma osoby, która pełni rolę szefa technicznego, która kieruje, nadaje naprawdę kierunek tej ekipie, może się okazać ta naprawa, poprawa bolidu naprawdę trudna. Czy uda się to w tym sezonie, czy tak jak niektórzy twierdzą, dopiero następny rok będzie tym rokiem, który przyniesie jakiekolwiek zmiany w tej brytyjskiej ekipie, która wydaje mi się, że jest troszeczkę za bardzo zakorzeniona w przeszłości. Trzeba myśleć, trzeba przesuwać się do przodu i korzystać z okazji, które pojawiają się na horyzoncie, okazji, które ta ekipa akurat zmarnowała w ostatnich sezonach wiele. Co na ten temat sądzi Krystian? Posłuchajmy Krystiana, który opowie nam o tym z dosyć ciekawego miejsca.
Cześć Grzesiu, witam Was także bardzo serdecznie. Prawda Moto jest na końcu świata, za mną już delikwent mocno śpi i to nie jest stary niedźwiedź, tylko koala. Twoje pierwsze pytanie dotyczy Williamsa i jak wyglądać będzie forma Williamsa w Bahrajnie. No, należy chyba uwierzyć kierowcom, że cudów raczej nie będzie, ale ja jestem ciekaw, jak zachowywać się będzie FW42 na właściwym torze, na torze, który jest już takim w 100% z długimi zakrętami, z długimi prostymi i miejscami, gdzie można sprawdzić aerodynamikę, bo przecież Ostatnio dyskusja na temat Williamsa jest troszeczkę jak dyskusja na temat Brexitu. Wszyscy o tym mówią, wszyscy analizują, a sytuacja, delikatnie mówiąc, nie wygląda najlepiej.
Grand Prix Australii pokazało nam jedną rzecz. Ferrari, mimo świetnego tempa na testach, jednak nie potwierdziło tego tempa w wyścigu. Sam Sebastian Vettel mówi, dlaczego jesteśmy tak wolni. Natomiast fantastycznie popracował przed sezonem Mercedes, przez testy, jego forma rosła, rosła, rosła i wybuchła absolutnie w Australii, bo fantastyczne zwycięstwo Valtteriego Bottasa, zwycięstwo z dużą przewagą, zwycięstwo nad Lewisem Hamiltonem, który co prawda poruszał się po torze w Melbourne lekko uszkodzonym autem, uszkodzona lewa tylna część podłogi powodowała, że balans auta Hamiltona, mistrza świata, pięciokrotnego mistrza świata, nie był najlepszy. Ale czy rzeczywiście Mercedes będzie w Bahrajnie w stanie tutaj powalczyć z Ferrari? Pamiętajmy, ostatnie dwa sezony to triumfy Sebastiana Vettela. Mercedes miał problemy w Bahrajnie. Pytanie teraz, czy to, w jaki sposób pracowali przed sezonem, pomoże im w walce z Ferrari. I teraz kolejne pytanie, bo na podium w Australii pojawił się Max Verstappen. Max Verstappen, który w komitywie Red Bull, Honda wykonał pracę perfekcyjnie. Honda pierwszy raz przecież na podium od czasów powrotu do Formuły 1. No i Honda, której silnik okazuje się być bardzo konkurencyjny. Posłuchajmy zatem Krystiana, co ma do powiedzenia w temacie walki Ferrari, Mercedes, no i jeszcze dołączającej trzeciej siły w postaci Red Bulla.
Myślę, że właśnie Bahrain pokaże, czy te problemy w Australii były jednostkowe, czy to były momenty słabości Ferrari. No i trzeba przyznać, że ja również jestem niezwykle pozytywnie zaskoczony, jak otwarci są i inżynierowie, i kierowcy Ferrari, bo to nie zawsze zdarzało się podczas poprzednich Grand Prix, podczas poprzednich sezonów. Teraz nowa jakość Ferrari, ale czy tu będzie także nowa jakość w Bahrajnie na torze Sakhir? Zobaczymy. Wydaje mi się, że mimo wszystko, mimo tych problemów w Australii, Ferrari ma potencjał i to jest również moment, kiedy mogą pokazać Mercedesowi, że są w stanie wygrywać na tym obiekcie, są w stanie pokonać Mercedesa. To też sprawi, że mistrzostwa będą ciekawsze. Również należy popatrzeć na to, co będzie działo się Z tyłu za niby prowadzącą dwójką, ale moim zdaniem może okazać się właśnie w Bahrajnie, że ta dwójka będzie trójką, bo jeśli Red Bull pokaże klasę, jeśli pokaże silnik Hondy, że jest w stanie dorównać formą do Ferrari i do Mercedesa, możemy mieć wyścig nie dwóch, a trzech koni. I ja, szczerze mówiąc, zacieram ręce, bo to też jest weryfikacja dla Red Bull Hondy, czy to jest w zasadzie zespół, który będzie w stanie w wielu wyścigach walczyć z Mercedesem i z Ferrari jak równy z równym.
Tematem, który na pewno będzie nas rozgrzewał, będzie nas bardzo emocjonował, jest zataczająca krąg historia. Historia Michaela Schumachera, o którym mówiłem już. Michaela Schumachera, który wygrywał w Bahrajnie podczas pierwszego momentu rywalizacji w tym Grand Prix. Pamiętajmy, że to było pierwsze Grand Prix w tej części świata. Michael Schumacher zwyciężył, a teraz jego syn Mick Schumacher, zwycięzca zeszłorocznej rywalizacji w Formule 3, zasiądzie do auta F2. To jest pierwszy temat, który na pewno będzie bardzo ciekawy. Zresztą na Polsacie Sport będziemy pokazywać dla Państwa przez cały sezon rywalizację w Formule 2, tym przedsionku do F1. Co ciekawe, przecież w Formule 2, w której triumfował w zeszłym roku George Russell, kolega zespołowy Roberta Kubicy. W tym sezonie Mick Schumacher będzie zbierał, mistrz Formuły 3, będzie zbierał oczywiście szlify. Będzie chciał nauczyć się, jak mówi sam, najwięcej jak tylko się da, by być w stanie walczyć z legendą. No i teraz Bahrain będzie dla niego także niesamowitą historią, ponieważ tutaj właśnie zasiądzie po raz pierwszy za kierownicą auta F1. To ciekawe, w dwóch różnych ekipach, w Alfie i Ferrari. Ferrari, które dało przecież tyle tytułów Michaelowi Schumacherowi, więc tutaj historia zatoczyła koło. I teraz pytanie, jak sobie poradzi z tą presją? Sam mówi, że porównywanie do najlepszego kierowcy w historii F1 dla niego to jest tylko komplement, bo rzeczywiście każdy kierowca chciałby być porównywany do najlepszego. I tak też się dzieje. Czerpie z tej historii, która pcha go do przodu, która pcha go do zwycięstw. No i pytanie teraz, co Krystian na ten temat? Krystian, który tak zresztą jak i ja uważa, że Michael Schumacher jest najlepszym kierowcą w historii F1. Co ma do powiedzenia? Czy wytrzyma Mick Schumacher, czy wytrzyma presję ciążącą na nim, czy będzie w stanie walczyć i jak niesamowitą jest ta historia Syna, który zasiądzie za kierownicą auta F1 w miejscu, w którym zwyciężał jego ojciec.
Prawdę mówiąc, to jest kolejny czynnik, który sprawia, że nie mogę doczekać się weekendu w Bahrajnie. W Formuła 2 startuje, Formuła 2, którą ja szczerze mówiąc bardzo, bardzo lubię. Jeszcze kiedy przecież ta seria nazywała się GP2, a teraz jeszcze Mick Schumacher zaprezentuje się szerokiej publiczności, bo chyba nie każdy jednak śledził poczynania syna Michaela Schumachera w Formule 3. Dla niego poprzedni rok był troszeczkę jak roller coaster. Początek sezonu nie najlepszy, ale za to fenomenalna końcówka i ostatecznie tytuł. Teraz otwarcie sezonu dla niego właśnie w Bahrajnie. No i ta niesamowita presja. Czy to będzie Michael Schumacher 2, czy to będzie właśnie kierowca, który nawiąże do sukcesów ojca, czy ta presja jednak go zje. Podobnie zresztą jak jego brata i wujka właśnie Micka Schumachera, Ralfa, który nie zawsze radził sobie z presją nazwiska Schumacher. Ja oprócz Schumachera również będę patrzył na kolejnych kierowców. Ciekawy jestem, jak tam będą i Jack Aitken i Nick de Vries radzić sobie w tym sezonie. Natomiast ogłoszenie właśnie Micka Schumachera, że będzie testował dla Ferrari, będzie testował dla Alfy, ale również, że rozpocznie walkę w Formule 2, no to z pewnością jest najważniejszym wydarzeniem. I każdy, kto lubi, kto kocha sporty motorowe, ten początek, ten debiut w poważnym ściganiu Micka będzie musiał zobaczyć, bo wydaje mi się, że jest co oglądać. Na koniec zachęciliśmy chyba wszystkich do oglądania najbliższego weekendu i wyścigu na torze Sakhir Grand Prix Bahrajnu, druga eliminacja w tegorocznym kalendarzu i eliminacja, która odpowie nam na wiele pytań. Szczerze mówiąc, dla mnie też to będzie wyjątkowe przeżycie. Ciekawy jestem, bo z mojej perspektywy będzie to wyścig o 2:00 w nocy, także nowe przeżycie. Również ciekawy jestem, jak media w Australii będą odnosić się do tego, co dziać się będzie podczas wyścigu i po wyścigu, szczerze mówiąc, patrząc na to, co dzieje się tu w mediach, wielu Australijczyków wierzy, że nowe otwarcie dla Daniela Ricciardo jest to również początek trudnej, długiej drogi, ale drogi, która pozwoli jakże lubianemu i nie tylko w Australii kierowcy spiąć się na szczyt. My oczywiście skupieni jesteśmy na tym, co dziać się będzie z tyłu stawki, no bo Robert Kubica wraca na tor Sakhir, jakże szczęśliwy tor, przecież jedno, jedyne pierwsze pole startowe właśnie na tym torze wywalczone. Teraz to będzie zmaganie się z przeciwnościami, kolejny dzień pracy, testów dla zespołu, ale również mnóstwo odpowiedzi poznamy po tym weekendzie. Zobaczymy, gdzie w rzeczywistości jest ekipa Williamsa i czy ta droga do środka tabeli, do walki z pozostałymi zespołami jest daleka, bardzo daleka, czy też wcale tak źle nie jest. Cóż, siadamy, zapinamy pasy, oglądamy Formuła 2, Formuła 1, wszystko to, co najlepsze właśnie w najbliższy weekend.
A zatem do usłyszenia tradycyjnie na Prawdzie Moto dużo materiałów o MotoGP, które także w ten weekend jeździ. Tym razem przecież będziemy ścigali się w Argentynie, a po weekendzie oczywiście podsumujemy dla Was oba te wyścigi, i Grand Prix Bahrajnu F1 i MotoGP z Argentyny.